Siema widzowie, tu Mikesik, już się przedstawiałem wcześniej. Po prostu w dwie gry próbujemy wbić elitę, już się rozgrzaliśmy trochę nawet. No i mam osiemdziesiąt dwa procent, on ma już elitę, więc no, to nasz. Widzowie, lecimy na prze-, połyskujące przęsło, bo to nasz spot.
Dobra.
Ja lecę tu, a ty lecisz tu. Więc widzimy się, jak będziemy mieć chłopów. O, lecą chłopy. Ja lecę na most.
Ja lecę pod, jak menel taki.
Nie, zero ma, zero ma na mnie! Nie chce mi się, no. Chłop ma zero, no, ale gówno! Dobra, tego nie było, widzowie. Eee, no, całą grę to wygrywa. Lecimy do kolejnej gry.
No nie, lecimy na Wzgórze Nadziei.
Widzowie, widzimy się, jak będziemy mieć chłopów.
Lecimy na Wzgórze Nadziei!
A ja mam taktykala. A ja mam taktykala cały czas.
Nie, walimy tu boksa.
No dobra. To czekaj, ja pójdę z kamień.
No i fajnie. Spierdzielaj, spierdzielaj to medalion.
Ja, ja mam dwieście pięćdziesiąt kamienia prawie.
Nie bierz tego tych medów.
Oj, fajnie.
Ja sobie połowę.
Spierdzielaj, spierdzielaj to medalion.
Wiem.
A chłop dziewięćdziesiąt jeden krak jeden. E, dziewięćdziesiąt, no ileś tam dziewięćdziesiąt parę.
Le-, leć na tamtą budowlę! Ja lecę w tamtą budowlę. Ja nie mam żadnego kewa. Mam tylko dwa kewa.
O, bo chłop jest tam!
Ej, czekaj!
Gdzie? Do góry?
Ja lecę w tamtą budowlę. Ja nie mam żadnego kewa.
Dead?
Nice.
No i mi lód.
Naj! No i elitka wbita, widzowie!
Dobra, spokojnie.
pięć kili, ja zero, nie? pięć kili win.
On tam jest na tobie?
No i G, elitka jest.
Nie, ale... Dostał? Dead?
Nice! No i elitka pizza, widzowie!
Elitka dwadzieścia siedem procent. Dobra. Widzowie! I z tej strony z wami się żegnam z takim
I ja zero, nie?
Co?
fajnym akcentem, bo wbiliśmy elitę, yy, czyli cel naszego odcinka.
Elitka jest.
Yy, troszkę mnie kolega pokierował,
Lol.
Elita dwadzieścia siedem procent.
ale jeździ, jeździ. No i no, dobra, to siemka.
Gratulacje dla mnie.